Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj ostatni filmik przed świętami, a to zobowiązuje, bo po pierwsze musi być jakiś świąteczny element, na przykład kosmetyki, na przykład kolekcja kosmetyków, a po drugie uznałam, że ostatni film przed świętami powinien też zawierać przede wszystkim polskie produkty. I tego się trzymamy. Jak już wiecie z tytułu, przed nami dzisiaj polska marka, bardzo fajna, KOBO i prześliczna kolekcja Joyful Moments. Kolekcja może nie jest jakoś, wiecie, wybujale bogata, ale za to jest śliczna. Jest kilka kosmetyków, ale dopracowanych, pięknych. Zacznijmy od trzech kosmetyków, które chyba są gwiazdami tej kolekcji, a mianowicie kosmetyki do makijażu twarzy. One wyglądają wszystkie tak samo. Pokażę Wam na zbliżeniu. Proszę bardzo. Tak wydane mamy bronzer, róż i rozświetlacz. Są absolutnie przepiękne. Zobaczcie, wyglądają naprawdę cudnie. Tutaj takie coś uklejone, co z pewnością widzicie, to jest wina taśmy klejącej. Ja Wam już kiedyś wspominałam w jednym z filmików, że u mnie w drogerii Natura dziewczyny robią coś takiego, że po prostu każdy kosmetyk, każdy, nawet kredeczkę zalepiają taśmą klejącą po to, żeby nikt nie otwierał. To jest po prostu mrówcza robota, dosłownie wszystko jest zalepione. No i te kosmetyki też były zalepione, mimo tego, że one też były fabrycznie, wiecie, od producenta zabezpieczone taką taśmą, to oprócz tego dziewczyny jeszcze zalepiły to taśmą klejącą. No więc mam tutaj takie ślady. Może nie wygląda to ładnie, jest troszkę upaćkane, ja się postaram to potem po filmie, wiecie, jakoś tam zetrzeć. Natomiast no, ja doceniam ich robotę i cieszę się, no bo generalnie kosmetyki nietknięte. W każdym razie, <laughs> tak wyglądają trzy gwiazdy tej kolekcji, a więc bronzer, róż, rozświetlacz. Nie wiem, czy w takiej kolejności Wam pokazuję, no bo są takie same. Tu mam rozświetlacz, tu mam róż, tu mam bronzer. Oczywiście w swatche wszystko będzie, tylko tak wstępnie Wam mówię, co jest w kolekcji. Dalej, znalazły się tutaj cienie, bardzo kolorystycznie do siebie zbliżone. O takie jedyneczki, kółeczka i to są właśnie takie brązo, beżo, nudziako, bezpieczne cienie. <laughs> Coś takiego. Takie małe kółeczka, bardzo ładnie połyskujące. Mamy również tusz. I to jest jeden kolor, taki ładny czekoladowy brąziak. I w kolekcji są dostępne błyszczyki 4, jeśli dobrze pamiętam. Coś takiego, o. Też tak ładnie wyglądające, świątecznie. Ja mam ten jeden kolor i generalnie to już, to jest właśnie ta kolekcja. Czyli no właśnie nie jest zbyt bogata, ale za to wszystko jest dopracowane i bardzo ładnie wyglądające. Także przed nami kolekcja KOBO o Joyful Moments, ostatnim filmiku przed świętami. Jeśli jesteście ciekawi, jak ona się spisze, oczywiście zapraszam do oglądania. No i jak zwykle proszę Was o paluszki w górę, o subskrypcję, jeśli tego nie zdążyliście zrobić, o komentarze pod filmem. Będę za to bardzo wdzięczna i z góry bardzo dziękuję. Ok, przeskakujemy do <laughs> makijażu.
Część makijażu zrobiłam poza kamerą i już Wam mówię, co mam na twarzy. Mam bazę z Bielendy Serum Makeup 2 w 1, nawilżająco wygładzająca baza plus serum. O, baza z Bielendy. Na to nałożyłam podkład Les Beiges Chanel, to jest B20, odcień B20 i korektor AA Wings of Color. Nie pamiętam numerku, już Wam mówię, 200 Nude. Także taka parka, jak ja Wam to pokazuję. O, taka parka. No i to wszystko przypudrowałam. Pod oczy nałożyłam Puff Cloud od Paese, na całą twarz matujący puder od Bell, taki ze świątecznej kolekcji. No i teraz wypadałoby lekko to wykonturować, przybrązowić troszeczkę twarz, żeby nie wyglądała tak blado. No i oczywiście tutaj zaczynamy od przepięknego bronzera. Jeszcze raz Wam pokażę z bliska opakowanie. Jest naprawdę śliczne. W zeszłym roku KOBO też na święta wypuściła taką właśnie bardzo ładną serię, granatowo-złotą, też była śliczna. A wnętrze prezentuje się tak. Na wieczku mamy lusterko, no i śliczny bronzer i bardzo ładne tłoczenie. Tłoczenie nawiązujące wzorem do tego, co jest na wieczku. Zobaczcie, no i już Wam robię od razu może swatch, tak żeby było po kolei wszystko. Kolor bronzera, proszę bardzo, wygląda to tak. Taki ładny, ciepły, czekoladowy, dość delikatny, ale myślę, że da się go zbudować, zaraz zobaczymy. Jeszcze powącham, wydaje mi się, że nie pachnie. Chyba nie. Więc tu spokojnie dla tych, którzy zapachów w kosmetykach kolorowych nie lubią. No ale <laughs> jak się bronzer prezentuje na twarzy? Taka ładna czekoladka. No i może tutaj ten swatch to mi się tak delikatnie nałożył, ale jak zauważyliście, to na policzku od razu się kolor pojawił. I od razu go widać, także on chyba wcale nie taki delikatny. Powiedziałabym, że ten kolor jest taki gładki. O, tak. No i sam bronzer bardzo ładnie się łączy ze skórą. Miękko się rozciera. No ładniutki kosmetyk. No i ten kolor, który chyba będzie pasował wielu osobom. Także bronzer taki, powiedziałabym bronzer na spokojnie. Raczej to nie będzie, wiecie, kosmetyk, który sprawi Wam jakikolwiek kłopot. No bo nie. I kolor jest taki akurat i bardzo ładnie zachowuje się na twarzy. Sam w sobie kolor też elegancki. Nie macie tutaj żadnego żółtka, niczego, jakichś takich, wiecie, niepokojących tonów. Nie ma czegoś takiego. Bardzo ładny, bardzo ładna, ciepła czekoladka. Ok. No i jeszcze raz bronzer. Swatch. Może tak, żeby nie świecić tak bardzo, bo to złote opakowanie odbija bardzo światło i tak staram się nie oślepiać Was tu, proszę. Śliczny kolor. Bardzo ładny, użytkowy. Oczywiście teraz u mnie w kolejności róż. No, opakowanie takie samo, jak widzieliście. Natomiast wnętrze jest takie. No róż jest bardzo różowy. O, taki różyk.
Naprawdę róż taki z przytupem. O rany. <laughs> Chyba trzeba go delikatnie nakładać. Róż jest intensywny, a więc tak delikatnie. Na razie tak po prostu musnę pędzelkiem. Dosłownie, naprawdę musnęłam i zobaczcie, tu się pojawia już kolor. Myślę, że z różem trzeba ostrożnie. Aczkolwiek no mnie się ten kolor podoba, nie wiem jak uważacie. Jest taki żywy, ale ja generalnie lubię takie widoczne róże. Nie lubię różów mdłych, takich, że wiecie, jak nałożycie na policzki, to ich nie widać. No bo generalnie jak już nakładam róż, to chciałabym, żeby coś tam na tym policzku było, więc jak dla mnie okej, ale podkreślam, róż odważny, intensywny, no i taki <laughs> Też nie do każdego makijażu może, no bo jest to zdecydowanie chłodny kolor, więc to też ważne, w jakich kolorach się dobrze czujecie. Kolor ładny, ale trzeba zdecydować, czy będzie Wam pasował, czy będziecie używać, no i czy będziecie się przede wszystkim w tym dobrze czuć. Mnie się ten róż podoba i na pewno będę go używać. Ja się zresztą w chłodnych kolorach dobrze czuję, więc jeśli też tak macie, to myślę, że kolor Wam się na pewno spodoba. Bardzo ładny, bardzo intensywny. Powiedziałabym, że ten róż ma większą siłę rażenia niż bronzer. No zresztą to już na swatchu widać. To jest jedno pociągnięcie. Kolor bardzo ładny, no i widoczny. Dla mnie ogromny plus. I też nie pachnie z pewnością. Tak, okej. Róż naprawdę śliczny. No i czas na trzeci etap, wiecie, trójka. Bronzer, róż, rozświetlacz. <laughs> Czas na trzeci krok, czyli rozświetlacz, to samo opakowanie. Tłoczenie jest takie samo. O. Najpierw robimy swatch. Chyba taki szampański jest. Zobaczmy na skórze. Tak, to jest kolor szampański, ale z taką delikatną brzoskwiniową nutką. Zobaczcie, mamy teraz kolejny bronzer, róż, rozświetlacz, czyli ta trójeczka od KOBO. Najważniejsze kosmetyki po prostu w tej kolekcji, tak myślę. No przynajmniej ja tę kolekcję tak odbieram. Te trzy kosmetyki są najładniejsze. I nakładamy na twarz. Chyba będzie widoczny. Tutaj też musnęłam. Zobaczcie. Mamy bardzo ładną kolekcję i wyraziste kolory, tudzież połysk. No i to jest to, co ja w kosmetykach lubię. Jak już sobie wiecie, nakładać błysk albo kolor, to ma być błysk albo kolor. Chociaż wiadomo, że czasami <laughs> trzeba troszeczkę delikatniej. Rozcieram to troszeczkę pędzlem do pudru, takim puchatym, i rozświetlacz na twarzy, na swatchu.
No, powiem Wam, że kolekcja taka moim zdaniem warta grzechu. No, wygląda to fajnie. Generalnie kosmetyki moim zdaniem na tak. Zaraz przejdę oczywiście do makijażu oczu i ust, ale najpierw zrobię sobie brwi i zrobię to już poza kamerą, no bo w tej kolekcji niczego nowego brwiowego nie ma. Brwi pomalowane, przygotowałam też powieki, to znaczy nałożyłam na nie bazę, przypudrowałam, nie, nałożyłam cielisty cień, taki z Nyxa, biały, zwykły cielisty cień i delikatnie wykonturowałam oko i tutaj już użyłam tego bronzera z kolekcji. No i w zasadzie to wszystko. Czyli teraz możemy przejść do tych cieni. Jak już wiecie, mam dwa kolory i to jest 01 Shine i 03 nie wiem, bo lekko się tutaj zdarło, ale na pewno to jest 03. Zobaczmy najpierw 01. Mamy taki złoto, lekko brzoskwiniowy kolor. I może tu obok tych kosmetyków do twarzy. O, jaka ładna błyskota, zobaczcie. 01. Śliczny. No i trójeczka. One wyglądają wizualnie dokładnie tak samo. Nawet te kolory są takie dość zbliżone. W sumie ciekawe, czemu nie zrobili, wiecie, różnorodnych bardziej kolorów, tylko takie bardzo podobne. No ale mamy co mamy, to jest trójeczka, proszę bardzo. Trójka jest troszkę ciemniejsza i to jest taki różowy brąz. W sumie zależy, jak światło padnie. Zaraz zobaczymy, jak to na swatchu będzie wyglądało. O, tu jest bardziej różowe, zobaczcie. Taki nudziak z różowymi refleksami. Oba kolory bardzo ładne, no i ślicznie, ślicznie połyskują. Generalnie cienie dla srok. Mam już troszkę na palcu tej trójki, a więc nakładam ją na większą część powieki, nałożę palcem. Jedynkę na pewno nałożę wewnątrz powieki i tu już będę musiała użyć pędzla, bo tak <laughs> będzie wygodniej. Ja mam tutaj taką wąską przestrzeń, wiecie, na powiece, więc wygodniej mi pędzelkiem, ale tutaj mogę sobie nałożyć palcem. O. No śliczna błyskoteczka, zobaczcie. No i ta jedyneczka leci na wewnętrzną część powieki i może na dolną też. Tak chyba rozumiem zamysł producenta, dlaczego wszystkie cienie w tej kolekcji mają takie bardzo spokojne, takie, wiecie, zachowawcze kolory. One są bardzo ładnie żywo błyszczące, natomiast jeśli chodzi, wiecie, o wariacje kolorystyczne, to tu <laughs> szaleństwa nie ma. Myślę, że chodzi o to tutaj, żeby ta kolekcja była, jeśli chodzi o cienie przynajmniej, taką, wiecie, kolorystycznie kolekcją dla każdego. Po prostu kolory uniwersalne i tyle. No a jedyneczka wygląda na powiece tak. Też bardzo ładna.
Wracam do pędzelka, którym sobie konturowałam powiekę i tu łączę te dwa kolory. Brąz bronzera i ten błyszczący cień. Może odrobinę czegoś ciemnobrązowego nałożę na zewnętrzną część górnej powieki, bo jest mi za blado. Generalnie tak, no cienie są bardzo ładne, przyjemne, kolorki takie użytkowe. Jeśli chodzi o błyszczenie, no to błysk mamy, więc tutaj też bardzo fajnie wypadają. Natomiast dla mnie nałożenie tylko takich cieni jest takim, wiecie, poczuciem, że mam nieskończony makijaż. Muszę sobie delikatnie przyciemnić zewnętrzną część powieki i tutaj taki ciemny cień z Nyxa jedyneczka, po prostu klasyczny ciemny brąz, taki chłodny to jest brąz i troszeczkę, minimalnie przyciemnię zewnętrzny kącik, ale tak, żeby nie pozakrywać tych ładnych błyskotek. Raczej chodzi mi o to, żeby, wiecie, żeby ten makijaż dawał mi poczucie takiego dokończenia. <laughs> Musi być poczucie domknięcia, wiecie o co chodzi. Bo tak to mam tak, jakby mi czegoś brakowało. No i właśnie wygląda mi to na niedokończony makijaż. Nie lubię tak, muszę mieć coś ciemnego na zewnętrznym kąciku. No od razu mi trochę lepiej. O, jak sobie tutaj przyciemnię. Właśnie tak, zewnętrzny kącik i odrobinę nad linię rzęs i już jest dobrze. No okej, tak to możemy zostawić. Jeszcze chciałabym na dolną linię wodną nałożyć złotą kredkę. To jest kredka od Catrice. To jest takie intensywne złotko. Nie wiem, czy oglądaliście film z kosmetykami Catrice. Jeśli nie, to Was zachęcam. O, takie intensywne złotko. Nakładam je tutaj na dolną linię rzęs i linię wodną. A na górną linię rzęs leci brązowa kredka, to jest Bourjois. To jest kolor numer 52, tak? Dobrze mówię? Tak, 52. Troszkę sobie rozetrę tę kredkę. No i to w zasadzie, jeśli chodzi o cienie lub kredki, makijaż skończony. Teraz oczywiście ten tusz. Tusz, jak już wiecie, jest brązowy. Nazywa się tak jak cała kolekcja, czyli Joyful Moments. To jest tusz pogrubiający i koloryzujący. No to jakby oczywiste, no ale pogrubiający generalnie. Kolor tuszu. O, mamy coś takiego. Zaraz zrobię Wam swatch, tylko najpierw chciałam tak na tle dłoni pokazać. I tusz taki ciemna czekolada. To jest kolor gorzkiej czekolady. Bardzo ładny. Proszę bardzo. Tak wygląda tusz i ma być pogrubiający. No zobaczmy. Oczywiście pierwsze użycie, więc dajmy mu szansę. Tusz brązowy, pogrubiający i może być. Na razie to tak jakby mi się, wiecie co, nie nabrało nic na tę szczoteczkę. Jeszcze troszkę dołożę.
I kolor już widzę, ale jakiegoś szalonego pogrubienia na razie nie ma, więc jeszcze tutaj spróbuję troszkę dołożyć. Zobaczmy, co się zadzieje. No tak jak wspomniałam, słuchajcie, to jest pierwsze użycie, więc z tuszami bywa różnie. No, generalnie ładnie rzęsy podkreślił. Zaraz wezmę na większe zbliżenie, to zobaczcie, chociaż nie, może teraz wezmę na zbliżenie, to będziecie mieć porównanie rzęsy nieumalowane, a umalowane. O, popatrzcie. No chyba zrobił robotę, jak uważacie. Takie kudłate są te rzęsy, ładnie wyglądają. Maluję drugie oko. Nie, no zmieniam zdanie. Generalnie pierwsze użycie, ale tusz zachował się ładnie. Na początku tak jakoś się mało na tę szczoteczkę nabrało i wiecie, nakładałam i nie było żadnego rezultatu, ale potem dołożyłam trochę na szczotkę i proszę bardzo, rezultat jest i muszę Wam powiedzieć, że nawet ładnie tusz rzęsy podkreślił. Także wydaje mi się, że wart grzechu, szczególnie jeśli szukacie tuszu, który nie jest czarny, o, tylko ma taką ciemnoczekoladowy kolor. Na rzęsach wygląda bardzo ładnie i podkreśla rzęsy i kolor jest widoczny. Także bardzo fajny tusz, przyjemny i myślę, że jak się nim jeszcze popracuje, to ten efekt będzie fajniejszy, bo wiecie, no tusz musi sobie pooddychać, zawsze to powtarzam, zawsze musi troszkę popracować. No i po jakimś czasie pokazuje swoje możliwości. A ten spisał się już tutaj, więc myślę, że teraz już będzie tylko lepiej. Ok, tak wygląda tusz. No i został nam ostatni krok, czyli usta. Tak jak wiecie, mam tutaj błyszczyk Lip Color, o, w takim uroczym opakowaniu, chyba Rare Beauty takie coś robi, tak? Dobrze pamiętam, Rare Beauty. W każdym razie błyszczyk i to jest błyszczyk z tej nowej kolekcji, tej świątecznej, natomiast ja te błyszczyki już znam, bo zaczekajcie, pokażę Wam przykładowy. O, tu mam na przykład taki różowy, ten jest różowy, taki powiedzmy lakierkowy, bez drobinek, ten jest różowy z drobinkami i to jest Cranberry Frost. Bardzo przyjemny i nawet daje fajny kolor. Pokażę Wam w ogóle kolor. Te błyszczyki są w różnych kolorach dostępne w naturze. A i mają bardzo, bardzo fajne, takie przyjemne, śmieszne trochę aplikatory, takie stopki. Generalnie bardzo przyjemne błyszczyki. Choć ja błyszczykowa nie jestem, to te mi się podobają, bo dają kolor na ustach, poza tym nie są takie nieprzyjemne, takie klejące, raczej lekkie. Dają bardziej wrażenie takich olejków, o, czegoś takiego. No i tutaj mam ten kolor nowy z kolekcji świątecznej, to jest 03 Charm i to jest najbardziej wyrazisty, najbardziej nasycony kolorem błyszczyk wśród tych dostępnych w nowej kolekcji. Błyszczyki są chyba 4, no a ten jest taki najbardziej intensywny. Już robimy swatch. Myślę, że aplikator będzie ten sam. Tak, taka stopka. Zobaczcie. Bardzo przyjemne są te aplikatory, fajnie się nimi błyszczyk nanosi. O, i tu mamy taki kolor. Zobaczcie, taki lakierkowo-różowy.
No i na usta, ale najpierw wytrę sobie olejek. Ok. No i nakładamy. A w ogóle one bardzo przyjemnie pachną. Pachną tak słodko, dość intensywnie waniliowo. Sam na ustach prezentuje się tak bardzo ładnie, delikatnie. Powiedziałam, że to jest taki dziewczęcy kolor. Oczywiście można go sobie nałożyć na konturówkę, czy też na pomadkę. To już jak dusza zapragnie. W każdym razie swatch na ustach, no i sam błyszczyk. Ok, i tym sposobem makijaż świąteczną kolekcją od KOBO za nami. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Wyszedł taki klasyczny, powiedziałabym bezpieczny, ale chyba elegancki, no tak go odbieram, jak uważacie. No ale też te cienie, w ogóle kosmetyki jakby wymuszają coś takiego, no bo tutaj nie ma, wiecie, zieleni, niebieskości i kolorów takich, o, tylko właśnie coś takiego delikatnego. No wydaje mi się, że najbardziej takim żywym i dość odważnym kolorem jest kolor różu. I to tyle. A poza tym jest tak raczej klasycznie, delikatnie. No i może z jednej strony to dobrze, bo wiecie, każdy sobie taki makijaż może zrobić, każdy tych kosmetyków może użyć, no bo właśnie są bezpieczne, nie ma żadnych trudności i przeszkód kolorystycznych. Ponieważ jest to, tak jak wspomniałam na początku, ostatni film przed świętami, to chciałabym Wam życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Oczywiście zdrowych, spokojnych, ciepłych świąt w gronie rodzinnym, żadnych problemów, żadnych kłopotów, spokoju, radości, takiego wewnętrznego odpoczynku od codziennej bieganiny i wszystkiego, wszystkiego najlepszego, o czym sobie tylko zamarzycie. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Jednocześnie żegnam się z Wami i wierzę, że widzimy się po świętach w kolejnym filmiku. Na razie.